Instalacja baterii w łódce zanętowej Boatman Vulcan. A zatem obróć łódkę w kierunku dziobem do siebie. Nie szarp tych zawleczek, po prostu dociśnij najpierw klapy, odbezpiecz zawleczki, podnieś klapy do góry. Następnie włóż baterię i domknij klapy. Teraz pokażę Ci, jak zainstalować rączkę, uchwyt do tej łódki. A zatem najpierw tylnia część i dociskasz. Aby zdjąć uchwyt, będziesz musiał podważyć tutaj w tych miejscach śrubokrętem przednią część, następnie wypniesz go do góry. Dzięki. Aby uruchomić łódkę, przytrzymaj przez trzy sekundy przycisk włączający na pilocie, następnie przytrzymaj przez trzy sekundy przycisk włączający w łódce. Na wyświetlaczu zobaczysz siłę sygnału pomiędzy łódką a pilotem, stan naładowania baterii w łódce, stan naładowania pilota do Twojej łódki oraz prędkość. High to jest najwyższa, medium to jest średnia i low to jest najniższa. Teraz odnośnie przycisków. Otwieranie lewej klapy, otwieranie dwóch klap naraz, otwieranie prawej klapy. Ten przycisk póki co jest nieaktywny. Być może w przyszłości zaprogramujemy go pod jakąś ciekawą dodatkową funkcję. Tutaj wybieramy prędkość L, M, H. Wtedy diody też na tym wyświetlaczu będą się zmieniały. Tak zmieniasz prędkość w swojej łódce. Tutaj jest przycisk autotrybu, który działa od jednego do trzech sekund. Czyli jedno naciśnięcie łódka będzie leciała minutę, drugie naciśnięcie trzy, dwie minuty i trzecie naciśnięcie trzy minuty. W każdej chwili możesz zatrzymać łódkę, cofając joystickiem do tyłu. Tym przyciskiem zapalisz światło na łódce. Ten przycisk to bardzo ciekawa funkcja, o której za chwilę powiem Ci, kiedy zwodujemy łódkę. To funkcja odwróconego kompasu, czyli możesz zaprogramować tak, aby łódka samoczynnie wracała w Twoją stronę. Nie myl tego z G P S-em, nie jest to G P S. Te strzałki służą do korekty kursu. Jeżeli w Twojej łódce zaistnieje potrzeba skorygowania kursu, bo na przykład będziesz chciał ustawić łódkę pod falę z lewej strony bądź z prawej strony, trzymając jednocześnie ten przycisk, klikaj kilkakrotnie strzałką w lewo lub prawą stronę, w zależności od tego, w którą stronę chcesz nastawić swoją łódkę. Ta funkcja przy kompasie nie jest konieczna do utrzymania łódki w autotrybie na wprost. Ten przycisk to serduszko służy do parowania. Jeżeli z jakiegoś powodu Twoja łódka się rozparuje, po prostu włącz pilota, przytrzymaj przez kilka sekund ten przycisk, pilot wtedy zacznie pikać, następnie przytrzymaj przez trzy sekundy włącznik na łódce. Pamiętaj, żeby zachować odległość około dwóch metrów, ponieważ gdy pilot i łódka jest od siebie za blisko, mogą się nie sparować. Kiedy pilot przestanie pikać, oznacza to, że łódka jest już sparowana z pilotem.
Kolejna funkcja to zapalanie, podświetlanie pilota, czyli jeżeli będziesz wywoził w nocy, a będzie ciemno, możesz podświetlić przyciski w pilocie. Ta funkcja służy do kalibracji kompasu, czyli po każdym włączeniu łódki, po postawieniu jej na wodę, powinieneś skalibrować kompas. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to, czy trzeba kalibrować to co wywózkę. Są miejsca, gdzie można cztery dni spędzić bez kalibracji, a są miejsca, gdzie trzeba kalibrować co wywózkę. A teraz przechodzimy nad wodę. Kiedy łódka jest już na wodzie, przytrzymaj przycisk kalibracji przez trzy sekundy. Łódka będzie obracała się wokół własnej osi przez piętnaście sekund. Teraz pokażę Ci, jak działa funkcja automatycznego powrotu, bądź można to nazwać odwróconym kompasem. Przytrzymaj przez trzy sekundy ten przycisk. Ustaw łódkę w kierunku, w przeciwnym kierunku do siebie. Następnie naciśnij jeszcze raz ten przycisk. Łódka obróci się o sto osiemdziesiąt stopni i zacznie płynąć w trybie automatycznym przez jedną minutę w Twoją stronę. W każdej chwili możesz wycofać operację joystickiem do tyłu. Dzięki.